Siema, tu ILoveOrangeJuice, witam was w pierwszym naszym meczu typu Ranked.
Trynda, no nie.
Wraz ze mną w drużynie Elemental, Behmont, Purgatory Fire i Decha.
Kogo?
Teraz jesteśmy podczas banowania czempionów.
Rumba?
No podobno. Kurna, teraz gdzie on jest, ty?
To jest.
A jest.
<laughs> Szukaj pod R.
Tutaj jest.
Okej, jeszcze.
Jeszcze kogo? No Którna może, co?
Czemu?
Mordkę zbanowali, jak tam chcesz.
Może Kartusa?
Tam.
Nie.
To mordę, mordę, mordę.
No jak dla mnie, ale nie wiem jakby.
Albo
No ja też
Mordę?
Blitza.
jestem za mordą.
To morda idzie.
Bo ja go nie umiem kontrolować.
Tryndamere poszedł.
No właśnie widzę, będę musiał Vayne'em grać.
Dobrze.
Właśnie tak mi się wydawało, że się napajesz na tryndziaka.
To czym ja mam grać?
Oni będą wybierać pierwsi postać, więc jeżeli Vayne ma być, to oni zabiorą.
Nie, on teraz banuje. Jak nie zbanuje,
Wiem, wiem, ale mówię, że...
Ramus, fuck that.
to
No
Weź,
No to gram Shenem.
i pierwszy, o dobra.
możesz Vayne wziąć, no weź mu Vayne.
To ja Shenem gram, okej?
Dobra, to ja zatwierdzam.
Jak mnie Ramusa zbanowali.
No ja Aniwką, tak jak kurna, no i te masteriesy mi się pokrzeniły.
Gorzej, jak u nich ktoś wyjdzie z gry.
To ma sobie Liva. Oni też mają Premade'a 5 man, więc. Fiddle roll.
Fidel, Tristana.
Już mają 2 HP, chyba że Tristana AD się zrobiły.
Tristana AD zazwyczaj.
Na mych skrzydłach.
Okej.
U kogoś muzyka jakaś gra.
Mhm.
No słychać aż.
Bechmont.
Nie u mnie.
Nie, co mówisz?
<laughs>
Nie, nie Soraka. Serio?
Ale ja tak chcę. <laughs>
Oj tam.
Nie.
Decha zna wartość Soraki.
<laughs>
Okej, to jest Shena, tak?
No. Szenikiem zabrał.
Serio bierzesz Sorakę?
Nie.
Nie, Shena bierze.
Taka zmyłka dla przeciwnika.
<laughs> Wiesz, tak znienacka weźmie Shena. Gdy się tego nie spodziewają.
Co ja mam wziąć?
Vlada. Nie,
Nie
Coś AD.
nie umiesz Vladem.
no co.
No, atak damage weź.
Tylko co? Aszę?
Brand.
Koga?
O, Brand.
Nie, nie Ashe, czekaj.
Tak mamy mocny team.
No czemu nie Aszę?
Weź coś twardego może. Jaki masz ten?
Weź Amumu, Amumu weź.
Może zapomną tanka wziąć.
Kogo brać?
Albo on czeka na Amumu. Troszkę tak. Amumu weź.
Katka, o shit.
Kata? To coś jeszcze ze stunem dobre by było.
Same HP mają ty.
No, Amumu był dobry.
Ja biorę Aszę.
Alisa to był lepszy.
Nie wiesz.
Asze bierzesz?
Ashe się.
Sam zsiesz.
<laughs> Myślisz.
Sie. A to weź Akali chociaż.
Katka, czekajcie, czekajcie, spokojnie, spokojnie, dziewczyny.
No Decha wybiera to.
Ma ktoś cina? <laughs>
Cincina. Jeszcze nie kupiłem.
Dobra, Decha Vladem, dobrze. Weź Alien coś normalnego. Panteona.
No co?
Coś ze stunem albo z chwilą, nie wiem.
No to ona ma stuna.
Nie ma w tym.
Aszę.
Asze?
No ale ogarnię, żeby w katkę trafić.
No.
Oj, kłamie.
Trafimy.
Czekaj, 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 czekaj.
A Mumu by się przydał.
Nie masz Udyra?
Mam. Ale nie
Weź
Bo myślę, że...
dżungluję.
Udyra.
No, masz sekundę, no nic.
Nie, Aszę biorę.
Okej.
Umiesz Aszę grać?
No, Ashe jest prosta.
A chcesz mida?
Nie chcę.
Urgot, oh yeah, best...
O nie,
Vlad, chcesz mida?
Będziesz tankował.
Urgot.
Nie no i to.
Ostatnią grą to mnie denerwował.
Kto chce mida?
Okej, bez dżunglera jesteśmy. No Ashe, nie? Albo Władek.
On nie powiedział, że chce mida. DH, chcesz mida?
Mogę wziąć mida.
No to spoko. A będzie Urgot?
Będzie Urgot.
Będzie Urgot.
To jest nagrywane?
Tak.
Tak, chcę. Ty to nie mają tanka takiego typowego.
<laughs> No, a wszyscy czempioni wybrani, to przechodzimy do gry.
Ej, bo Fortify nie wziąłem.
Przechlapane.
Elemental zagra Vayne.
Siema.
Behmont Shenem.
Hello.
Ja zagram Anivią, Purgatory Fire jako Ashe.
Cześć.
Proszę.
ElderDecha jako Vladimir.
Siema.
Siema.
W drużynie przeciwnej Tristana, Fiddlesticks, Brand, Katarina i Urgot.
Ten Urgot ma fajną skórkę. Takiegoś człowieka ma na ramieniu, widzisz?
<laughs>
Ty, autentycznie, jakąś panienę ma.
No.
No.
Przygruchał sobie jakąś.
Rwie laski.
Panie na to Ali.
To jest katka.
Skatka.
Kartka.
Tylko że tamta jest blondyną, bardziej sona.
Oj tam. Tam.
Ty myślisz, że jak będzie chodził po mapie, to tak będzie taka blondyna na ramieniu miał?
Nie wiem, ale
A co? A co?
Wszyscy strzelamy poza Shenem.
myślę, że będzie chlapał wodą.
No u nich tylko Kata nie strzela.
<laughs> Chyba był.
No.
No, powiedzmy. Mam trzy teleporty za to, więc trzeba to ogarnąć, żeby czasem nas zgankowali jakoś.
No, oni będą nas puszczać na wszystkich liniach, jak się damy.
No jak pozwolą, jak ogarnę. Nie patrz tego Fortify, ale patrz.
Ja to chyba ogarnę jak na rankedzie.
No kurde, czego, że Fortify nie masz.
No.
No a to musimy ich szybko mordować.
Szkoda, że jaki nie ma Clivenansa. Brand trochę ma komputer słaby.
Może będzie mógł klatkować.
Więc focus Brand, wiecie?
<laughs>
I na lejnie będzie ostro spadał pewnie.
Znaczy, a Fiddle jaki ma ten ping? 16. No to.
Internet z NASA.
<laughs> O.
Ej, dobrze, że na łesie nie gramy.
No, Brand ma 700 pinga.
Dobra. First Blood idziemy jakiś, nie?
Brand Biedrony z kolei.
Biorę taunta na początku, więc chodźcie, zabijemy ich, zgankujemy kogoś.
Oni już będą w tych samych krzakach siedzieć naprzeciwko.
O i tam.
Zrozumiano.
Kto idzie gdzie?
Idziemy na mida wszyscy? Dawajcie wszyscy na mida.
No. Albo na bota, albo na topa, albo...
To podzielmy się od razu, żeby każdy wiedział, gdzie piec później.
No to ja bota.
No ja mi.
Mid, decha, bota, Palar, Aszka idzie górę i Behmont z Aszką?
Wedle twej woli.
Witaj w Summoner's Rift.
Czy ja mam iść z Aszką?
No ja bym poszedł z Anivią. Bo fajne kombo powinniśmy zrobić razem.
No to bot.
O, Urgot jest.
O, Urgot Czekajcie, ma flesza, więc...
Ej, można go już ten. Masz flesza?
On ma flesza, więc może być ciężko.
Nie.
Chyba że pójdziemy zgankować bota.
Niech ktoś wyjdzie na mida i zobaczy. O, ładnie dach. Szkoda, że nikt Klein nie ma też.
30 sekund do pojawienia się stworów.
Bez sensu, on nam
Urgot
Urgot kupił buty.
ucieknie.
buty kupił.
On tylko zobaczy, że ten flesza.
No. Dobra.
Chodźmy na lane lepiej.
Chodźcie, poszukajmy.
Natychmiast.
Co ty zgankujemy kogoś?
Ten jaki krwiożerczy.
Ale ty.
Chodźcie, bota skoczymy wszyscy.
No ale jak ja potem będę na topa leciał?
Tylko dla ciebie.
Nie, ja idę.
No to chodźmy topa zjadę, jak dobiegam na daszu.
Bez sensu.
Dobra, zostańcie na tym midzie. Zostań na midzie.
Pojawiły się stwory.
On ma flash, no nie zabijemy go.
Nie zabijemy.
Ale on jest squishy.
Chyba że...
Będziemy mieli stratę ekstra.
Chyba że Anivia ogarnie kulkę.
No właśnie.
Później.
Alien, a tym, a Sebek, jaki masz spela? Co wziąłeś skilla?
Exhausted.
A skilla? Co wziąłeś?
Ten, akrobację.
To lipa. Alien, nie masz żadnego tego ulti?
Nie.
O, Brand.
O, Brand, o.
Run?
No ale co?
Bez flasha. Czekaj, nie pchaj.
Właśnie.
Kurna, jest w złej stronie.
Urgot i Kata na topie.
Kuźwa, zanim dojdziemy, to oni nam...
Fiddle i Tristana na dole.
No.
Bez sensu.
Fajnie. Chodź,
Mi się wydaje, że nie ma sensu.
Ej, patrz, patrz.
Już?
go, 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 go.
Natychmiast.
Siema, bitch.
Pierwsza.
Dobra, to
Dobra, idę topa.
Ja też.
jedę na dół.
Przeciwnik pokonany.
Idę z Palarem na dół?
Zrozumiano.
Słuchajcie, będzie push na turet.
Gorzej, jak oni nam tutaj w krzaki wejdą po drodze.
No, chyba tak zrobili.
Mam first blada, haha.
W górę.
No, oddałem ci, nie ma tego. Urgota.
Krzaczory pewnie wlazły.
Tylko dla ciebie.
Dostała.
O, czaili się.
Gdzieś siedzi w krzakach.
Urgota nie ma jeszcze na topie. Jest już.
Jest.
Tristanę, ej, Tristanę pchamy jak chcesz.
Zrozumiano.
A, pff.
Sebek, ty masz tą OP postacią nam wygrać mecz.
Wedle twej woli.
Kuźwa.
Ten ma silensa jeszcze.
Cofaj, cofaj, cofaj.
Srebro księżyca.
On spadnie zaraz.
Natychmiast.
Okej, alien. Czekaj, creepa.
Nie on.
O ty.
Uważaj.
Dobrze się zgrali. Ta mi Silensa rzuciła. Znaczy Fiddle.
Och, łętochy.
Szkoda, że nie wbiłeś się, mam flesza.
Aha, aha.
Ty zobacz, oni mają wszyscy buty chyba. Nie.
Nie, Fiddle ma pierścionek.
Oni dwóch ma buty.
W górę.
Matko.
Wkurza, co?
<laughs> My jesteśmy bardziej papier.